Witam wszystkich serdecznie na trzecim biegu, przypomnijmy o rotmistrzu w Irlandii. Zanim... <laughs> Dziękuję, dziękuję. Zanim rozpoczniemy nasz bieg, chciałbym odczytać przesłanie prezesa Fundacji Paradis Judeorum i inicjatora akcji społecznej Przypomnijmy o Rotmistrzu Michała Tyrpy. Przesłanie do nas, wolontariuszy tej akcji społecznej. Drodzy przyjaciele, w styczniu 2008 roku Fundacja Paradis Judeorum zainicjowała akcję społeczną Przypomnijmy o Rotmistrzu. Trzy zasadnicze cele tej apolitycznej międzynarodowej inicjatywy obywatelskiej to upowszechnienie raportu Witolda z 1945 roku, lobbying na rzecz superprodukcji filmowej opowiadającej losy ochotnika do Auschwitz, ustanowienie 25 maja Europejskim Dniem Bohaterów Walki z Totalitaryzmem. W ramach akcji Przypomnijmy o Rotmistrzu zabiegamy także m.in. o miejsce Witolda Pileckiego w stałych ekspozycjach muzeum upamiętniających zagładę Żydów, o ulicę lub plac Rotmistrza w każdym polskim mieście, o wyniesienie chrześcijańskiego rycerza XX wieku na ołtarze. Przekonujemy także, iż Witold Pilecki zasłużył na Wawel. Szczególnie aktywną grupą wolontariuszy naszej akcji jest Polonia Irlandzka pod wodzą pełnomocnika Fundacji Paradis Judeorum do spraw akcji społecznej Przypomnijmy o Rotmistrzu Roberta Pierzyńskiego. Wasza kilkuletnia działalność propagowania dokonań Witolda Pileckiego wśród rodaków i wśród Irlandczyków, zbieranie podpisów pod naszą petycją do europosłów, wreszcie doroczny bieg Przypomnijmy o Rotmistrzu to piękny przykład do naśladowania i dowód, iż Witold Pilecki to najpiękniejsza twarz polskiego patriotyzmu, patron polskiego społeczeństwa obywatelskiego i nasz wkład w ideowe dziedzictwo Europy. Choć formalnie święto owo nie zostało jeszcze ustanowione, 25 maja już po raz piąty obchodzimy jako Europejski Dzień Bohaterów Walki z Totalitaryzmem. Dzięki Wam 65. rocznica komunistycznego mordu na najdzielniejszym żołnierzu II wojny światowej zyskują wymiar prawdziwie europejski. 26 maja 2013 roku już po raz trzeci oddacie hołd ochotnikowi do Auschwitz, biorąc udział w biegu pod hasłem Przypomnijmy o Rotmistrzu. Z całego serca dziękuję za Waszą konsekwencję, Waszą kreatywność, Wasz wkład w nasze wspólne przypominanie o Rotmistrzu Polsce, Europie i światu.
Życząc wszelkiej pomyślności i dobrej pogody, pozdrawiam tradycyjnym herbertowskim wezwaniem, które towarzyszy nam od ponad 5 lat. Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo. Michał Tyrpa, prezes Fundacji Paradis Judeorum, inicjator akcji społecznej Przypomnijmy o rotmistrzu, Kraków, 25 maja 2013 roku.
Cześć Paulina, to już któryś z kolei twój bieg, który?
Trzeci.
Dlaczego tu jesteś? Dlaczego to robisz?
W pewnym sensie zostałam do tego namówiona, ale jak przeczytałam, w jakim celu to jest zrobione, to po prostu jakoś nie mogłam się powstrzymać i stwierdziłam, że ja tutaj muszę być. I po prostu jest bardzo fajnie, pomagam wszystkim, zbieram podpisy, już jedno kółeczko zrobiłam, tylko kondycja mi niestety siada, ale jeszcze się postaram przebiec może z dwa, pozbieramy troszeczkę podpisów i po prostu zobaczymy, co będzie dalej. No.
Przyjechaliśmy tutaj, ponieważ ja pracuję wyłącznie z Irlandczykami. Przebywam tylko wśród Irlandczyków i ja potrzebuję polskości, potrzebuję czegoś takiego, co stanowi, że jestem dumny wśród Irlandczyków, co stanowi, że nie czuję się gorszy. Ja się bardzo interesuję Powstaniem Warszawskim, historią listopadowym, Powstaniem Śląskim, pochodzę ze Śląska, a teraz postać Wiktora Rotmistrza Pileckiego, Witolda Pileckiego. Przecież to jest wspaniała historia człowieka, który daje mi moją tożsamość jako Polaka tutaj. Nie czuję się gorszy, mimo że z językiem różnie bywa, oni tu mówią inaczej niż w Anglii. Ja znam, uczyłem się angielskiego, tu jeszcze inny język jest, szczególnie w Korku. Mimo tego po prostu ja tęsknię za tym, tęsknię za naszą Polską. Mój dziadek był w Ułanach, w Grudziądzu. I czuję się dumny, no. I gdzie tu też jestem teraz, czuję się bardzo dumny.
Postać wybitna polskiego bohatera, Rotmistrz Pilecki jest osobą wyjątkową na miarę nie tylko Polski, ale i europejską. I to głównie ta nieskazitelna postać i przykład, jaki dał swoim heroicznym życiem, no i śmiercią do końca, konsekwencją. To czyni, że no, takich ludzi trzeba po prostu hołdować i zawsze będę brał udział w tego typu imprezach, gdzie no, Pierwszym i nadrzędnym celem jest patriotyzm i tak ważne i fundamentalne cechy, jakimi był i przez całe życie wierny Rotmistrz Pilecki.
Jakiekolwiek idee takie patriotyczne, polskie, dla mnie są bardzo, bardzo ważne. Bo ja jestem Polakiem, no, urodziłem się w Polsce, nie możemy się tego wyprzeć. Możemy narzekać na stan, jaki jest ekonomiczny, na to, że tam jest tak, a nie inaczej, to jest inna rzecz. Ale polskości, barw, tego się nie wyrzekniemy, nie możemy. To jest wszystko, co mamy. Szczególnie my tu w Irlandii, Polacy. Wtedy się docenia Polskę, wtedy się docenia nasze korzenie, gdy się jest na obcej ziemi. Ja nie wiem, ja to tak odbieram. Jakiekolwiek idee tak jak narodowościowe, szczególnie ta nasza wspaniała dla Witolda, ja zawsze będę, dopóki będę mógł, to będę przyjeżdżał biegać.
Tomku, jesteś współorganizatorem wszystkich trzech biegów dla rotmistrza, jakie odbyły się w Irlandii. Powiedz, co skłoniło cię do działania w tej akcji?
Tak, pierwszy bieg to zadzwonił do mnie Robert Pierzyński i zaproponował współpracę i wymyślił ten bieg, przypomnijmy Rotmistrzu. Ja zebrałem ludzi, którzy biegają ze mną i tak to się zaczęło. Potem był drugi bieg, to już było cyklicznie, dzisiaj jest trzeci. Robimy to z różnych względów. Pokazujemy polskość, pokazujemy też, że można biegać patriotycznie, zbieramy ludzi, którzy chcą biegać, którzy chcą zaznaczyć swoją obecność w Irlandii. Bo tak naprawdę na dzisiejsze czasy bohaterem można być na różne sposoby. Biegamy dla bohatera, który jest jednym z niewielu, którzy pokazali bohaterstwo w ten sposób, oddali życie za swoje idee. My możemy to pokazać inaczej, możemy pokazać polskość właśnie w ten sposób, że przyznajemy się do naszych tradycji, przyznajemy się do naszych bohaterów i myślę, że chociażby dlatego będę przychodził co rok, bo naprawdę jestem wychowany w rodzinie z tradycjami i miałem gdzieś to wpojany patriotyzm i jest fajnie, że mogę to tak namacalnie i fizycznie okazać.
Robercie, powiedz, skąd inicjatywa organizacji biegu dla rotmistrza?
To znaczy, to się zaczęło troszeczkę wcześniej. Zaczęło się, kiedy współpracowałem ze Stowarzyszeniem Poland Street z siedzibą w Londynie. To oni poinformowali mnie, że istnieje akcja Przypomnijmy o Rotmistrzu, którą zainicjował Michał Tyrpa, prezes Fundacji Paradis Judeorum. Ja się z nim skontaktowałem, zainteresowałem się postacią rotmistrza, ponieważ w szkołach, do których uczęszczałem, nic się na jego temat nie dowiedziałem. Zainteresowała mnie ta postać i postanowiłem coś zrobić, żeby tą akcję rozpowszechnić tu na terenie Irlandii. Pierwszą taką akcją to nie był bieg, to była akcja plakatowa, gdzie wywiesiliśmy plakaty z informacjami o rotmistrzu Witoldzie Pileckim w polskich sklepach. Następnie później pojawił się Tomek Manikowski, poznaliśmy się i wpadliśmy na pomysł, żeby organizować bieg. To miał być jeden bieg, no okazało się, że robimy to cyklicznie co roku. Coraz to więcej ludzi się angażuje w tą akcję, co mnie bardzo cieszy.
I chciałbym tutaj, korzystając z okazji, podziękować wszystkim tym, którzy do tej pory brali udział w tych naszych akcjach przypominających o rotmistrzu, jak również tych, którzy są dzisiaj obecni. I chciałbym również podziękować wszystkim sponsorom, którzy nas finansowali te nasze akcje, a przede wszystkim Przemkowi, właścicielowi sieci sklepów Oliwia, bo Przemek Krystyniak jest z nami od samego początku, finansował, sponsorował wszystkie trzy biegi, za co mu jestem bardzo wdzięczny. Także mam nadzieję, że akcja będzie dalej się rozwijać w Irlandii i że będziemy cyklicznie co roku tego typu biegi organizować, a być może jakieś inne jeszcze eventy.
Agnieszko, witamy. Powiedz, co skłoniło Cię do przyłączenia się do tej akcji? Wiemy, że to nie Twój pierwszy raz. Uczestniczyłaś już w biegu dookoła Irlandii. Co teraz?
No, do akcji w ogóle, no my tu jesteśmy w ogóle grupą biegającą, więc trzeba wspierać takie akcje, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz. Naprawdę, takich ludzi jak Witold Rotmistrz Pilecki, naprawdę to jest bardzo fajnie, że Robert jest tutaj, że działa coś takiego, że jest coś takiego. Następne biegi mamy już też zaplanowane, także mamy bardzo, bardzo duży grafik. <laughs>
Kto zaraził Cię bieganiem? Tomek?
Oczywiście Tomasz Malikowski, to on jest takim świrem napędzającym to wszystko. <laughs>
Wiemy, że w planach masz następne biegi. Może opowiesz coś?
3 czerwca biegnę swój drugi półmaraton w Korku. Później mamy bieg dla dzieci z porażeniem mózgowym, jeszcze nie wiemy, gdzie będzie, co i jak. No i chcemy zorganizować tutaj, Polska Szkoła zbiera dla chłopczyka z niedosłuchem na operację, dla Sebastianka małego właśnie. Będę chyba głównym organizatorem tego biegu, więc chcę to zrobić jak najszybciej, żeby jak najwięcej pieniążków jednak zebrać dla tego chłopczyka, bo jemu naprawdę jest to bardzo potrzebne. Bez aparatu tego, bez operacji nie będzie mówił po prostu.
Cześć Wiktor, możesz nam powiedzieć, który raz uczestniczysz w biegu? Czy to pierwszy raz, czy może
Ale w takim biegu zorganizowanym.
w biegu dla rotmistrza?
Dla rotmistrza po raz pierwszy, to pierwszy bieg, tak.
A czy masz już jakieś doświadczenie w bieganiu?
Moje doświadczenie, no biegam od 2 tygodni, 2, 3 tygodni, ale byłem tu z chłopakami i z Agnieszką na biegu dookoła Irlandii. Byłem kierowcą i kamerzystą i wsparciem takim duchowym. No i zarazili mnie.
Kto? Tomek na pewno.
No poniekąd, no na pewno, no ma coś w sobie, co potrafi zarazić, no ale wystarczyło mi, wiesz, przebywać z nimi. Poza tym jakoś tak głupio się czułem, oni biegali, ja tam siedziałem w tym aucie i tam pierwsze 10 kilometrów przebiegłem.
W tamtym roku w sumie pojechałam tylko zobaczyć, obejrzeć, jak to wszystko wygląda. Troszkę poudawałam, <laughs> pobiegać, może z 2 minutki.
I w sumie Tomek mnie tak motywuje do tego wszystkiego. Jest strasznie tym wszystkim podekscytowany, lubi pomagać i w ogóle i tak mnie wciąga do tego. No i stwierdziłam, że będę robiła to też i naprawdę bardzo mi się to podoba. Uczestniczyłam też w biegu ostatnio chyba z miesiąc temu biegli dookoła Irlandii. Ekstra, super sprawa. No i teraz stwierdziłam, że będę też brała udział.
Czyli, że co, możemy oczekiwać, że w przyszłym roku znowu pobiegniesz?
Na pewno i mam nadzieję, że uda mi się dłużej pobiec. Na pewno.
Tomku, rozmawiałam wcześniej z wieloma ludźmi i muszę ci powiedzieć, że zaraziłeś swoją pasją bardzo dużą rzeszę ludzi. Na pewno w przyszłym roku też będą biegli z tobą.
No myślę, że tak. Nie wiem, jak to się dzieje. Ja ze swojej strony tylko pokazuję to, co robię i to, co mi to daje. Ja jestem szczęśliwym człowiekiem, spełniam marzenia, spełniam swoją pasję. A drużyna, która powstała, Dogonić Marzenia, drużyna Każdy Dreams, teraz z nimi przebiegłem Irlandię dookoła niedawno i będziemy to robić też chyba cyklicznie. I ten bieg dla Witolda Pileckiego, przypomnijmy o rotmistrzu, jest właśnie z tych biegów, które są bliskie mojemu sercu, z tego względu, że ja mogę pokazać swoją polskość, a naprawdę czuję się dobrze w tym, że jestem Polakiem.
Dziękuję.
Kochani moi, nasz bieg dobiega końca, przed nami jeszcze pozostała runda honorowa. Chciałbym, korzystając z okazji, podziękować wszystkim serdecznie za pomoc i realizację tego przedsięwzięcia dzisiejszego. Chciałbym również podziękować wszystkim tym, którzy wcześniej pomagali mi w organizacji biegów, przypomnijmy o rotmistrzu, jak również brali w nich udział, mimo że ich dzisiaj nie ma. Także wszystkim, naprawdę wszystkim serdecznie dziękuję w imieniu swoim, jak również inicjatora akcji społecznej, przypomnijmy o rotmistrzu Michała Tyrpy i wszystkich wolontariuszy tej akcji. Ale chciałem jeszcze od siebie powiedzieć kilka słów do tych, którzy są z nami, ze mną tutaj w Irlandii od samego początku, którzy współorganizowali ze mną wszystkie trzy biegi, którzy brali w nich udział, jak również sponsorowali to nasze przedsięwzięcie. Także bardzo serdecznie dziękuję Tomku, tobie przede wszystkim za to, że jesteś ze mną od samego początku i robimy to wspólnie każdego roku. Piotrkowi, który również przyjeżdża do nas z Cork od 3 lat i jest z nami.
Naszemu kochanemu sponsorowi, właścicielom sieci sklepów Oliwia w tym momencie, którzy od 3 lat są z nami cały czas i dzięki temu możemy organizować te wydarzenia. Naprawdę wszystkim, wszystkim serdecznie dziękuję. Dziękuję Wam, że dzisiaj również przypomnieliśmy o rotmistrzu, daliśmy świadectwo i zapraszam na rundę honorową. Dziękuję bardzo.
Tata przebiegł 25 km dla ciebie. Właśnie. 25 km przebiegłem dla ciebie, kochanie. No. Wszystko dla ciebie. Dla tego pana, co zginął za ojczyznę. Mówiłem ci go? Pamiętasz? Tak, kochanie, już pojadę niedługo do domu. Trzymaj się, kocham cię. O, warto było, naprawdę warto.